Drogie dzieci, w tym czasie łaski pragnę widzieć wasze twarze przemienione przez modlitwę. Jesteście tak zatopieni w ziemskich troskach, że nie odczuwacie wiosny, która jest na progu. Kochane dzieci, jesteście wezwani do pokuty i modlitwy. Jak przyroda w ciszy walczy o nowe życie, tak i wy jesteście wezwani, byście podczas modlitwy otworzyli się na Boga, w którym znajdziecie pokój i ciepło wiosennego słońca w waszych sercach. Dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. Ojciec Livio. To orędzie wydaje mi się być zorientowane na czas liturgiczny Wielkiego Postu. Maria. Właściwie czekałam na inne orędzie, orędzie związane z tym przeklętym wirusem, którym wszyscy z obawą żyjemy. Zamiast tego Matka Boża całkowicie go zignorowała i wezwała nas do czasu łaski, w którym pragnie ujrzeć nasze twarze przemienione przez modlitwę. Ojciec Livio. Ale kiedy mówi, jesteście tak zatopieni w ziemskich troskach, być może Matka Boża chce nawiązać do wszystkich naszych obaw związanych z tym wirusem. Maria. Może być. W dzisiejszym orędziu Matka Boża nie mówiła o strachu, ale daje nam nadzieję i zachęca do walki przez modlitwę, przez pokutę, jak przyroda w ciszy walczy o nowe życie. Tak więc Matka Boża tym orędziem wzywa nas wszystkich, którzy zagubieni jesteśmy i oddaleni od Boga, do powrotu do Boga. Dzięki obecności Matki Bożej przez tak wiele lat widziałam, że wielu chorych, którzy przybyli do Medjugorja, ze strachem zaczęło się dużo, dużo lepiej modlić. Mam nadzieję, że i tym razem zaczniemy reagować, zbliżając się do Boga, do modlitwy, ponieważ widzimy, że życie jest kruche. Również w przypadku tego wirusa widzimy kruchość świata i nauki. Ojciec Livio, jest takie zdanie, którego być może nigdy nie powiedziała. Modlitwa musi być tak wewnętrzna, aby oświetlała nasze twarze. Tak jak przemieniała się twarz Jezusa podczas modlitwy. Maria, to prawda. Wiele razy widziałam ludzi, którzy się przemienili, którzy zaczęli żyć wolą Bożą, żyć modlitwą. Przede wszystkim widzimy to w siostrach klauzurowych, które są całkowicie oddane modlitwie. Bogu, a także w kapłanach, braciach i zakonnikach poświęconych szczególnie modlitwie.
Matka Boża chce zobaczyć, czy my także przemieniamy się przez modlitwę, ponieważ ten, kto się modli, nie boi się przyszłości. Jak nam powiedziała, przyszłość nie leży w naszych rękach, ale w rękach Boga. Ojciec Livio. Słowo modlitwa występuje trzy razy w orędziu. Myślę, że Matka Boża chce, abyśmy w tym okresie Wielkiego Postu poświęcili się milczeniu, aby przemienić samych siebie i tym samym przygotować się na nowe życie Wielkanocy, podobnie jak to jest z naturą. Prosi nas, abyśmy martwili się o nasze życie duchowe i otworzyli się na Boga. Maryja. Kiedy usłyszałam o tym koronawirusie, zdałam sobie, zadałam sobie pytanie, jak możemy z nim walczyć? Jak sama nazwa mówi, trzymajmy się korony, trzymajmy się różańca. Różaniec święty wygrał w tysiącach okazji. My zakochani w Matce Bożej i w jej orędziach, my, którzy jesteśmy maryjni, nauczanymi przez Maryję w tych latach, staliśmy się bardziej chrystocentryczni i zakochaliśmy się w Bogu i Jego woli. Osoba maryjna staje się radykalna w swojej ogromnej miłości do Boga, a przez modlitwę i duchowe przebudzenie Bóg poprzez Matkę Bożą prosi, by walczyć w milczeniu o nowe życie, tak jak wiosna. Wiosną widzimy kwiaty i kolory. My także musimy pracować nad sobą modlitwą i pokutą, zwłaszcza teraz, gdy, gdy nie będziemy mogli iść do kościoła na msze święte i przyjąć popiołu na głowę z powodu wirusa. Ale możemy się modlić, możemy nawiedzić Najświętszy Sakrament, możemy odmawiać różaniec. Kiedy jestem sama w samochodzie, odmawiam wiele różańców. Nie liczę ile, ale Pan wie. W tym czasie musimy stać się modlitwą, przykładem miłości, a także odwagi, bez strachu przed spotkaniem z ludźmi. Nie mówię, żeby się przytulać, jak nam mówią. Często myjmy ręce, róbmy te wszystkie rzeczy, ale niech nikt nie może nam zabrać uśmiechu i dobrego słowa w tej chwili paniki. Ojciec Livio. Matka Boża mówi słowo, które nigdy nie było użyte. Jesteście zalani zmartwieniami. To znaczy, że to wydarzenie, które przyszło na świat, sprawiło, że straciliśmy uwagę na to, co najważniejsze, na Boga w naszym życiu. Te zmartwienia odbierają nam pokój, przerastają nas, podobnie jak ci, którzy szturmują supermarkety.
Maryja. To okropne, co się dzieje, ponieważ wiara zawiodła. To jest problem. Jeśli już nie wierzymy, nie ufamy Bogu. Jeśli wierzę, nie boję się przyszłości, ponieważ wierzę, że Bóg kocha mnie miłością nie, nieograniczoną. Musimy być ludźmi, którzy się modlą, którzy kochają, którzy ufają Bogu. Nie będziemy mieć zmartwień jutra, ponieważ jutro zostało już oddane w ręce Boga. Tak jak wiosna walczy w ciszy, aby dać wiele kolorów i owoców, my również musimy walczyć w ciszy naszymi silnymi, nieustannymi modlitwami, aby Duch Święty pomógł nam zrozumieć, co musimy zrobić, zwłaszcza w obecnych czasach trudności. Ojciec Livio. Wydaje mi się, że to przesłanie jest nadzieją, ponieważ mówi o wiośnie, która jest życiem, słońcem, ciepłem. Matka Boża chce nam dodać odwagi. Prosi, abyśmy walczyli, pościli, pokutowali, nawrócili się, aby ujrzeć światło i pokój. Mówi nam, że ta sytuacja zmieni się, jeżeli my się zmienimy. Maryja. Jestem przekonana, że ta sytuacja nie potrwa długo, ale dla nas jest to zaproszenie do rozpoczęcia nowego życia. Przekonaliśmy się, jak mała jest ziemia i jak bardzo ta sytuacja może dotykać każdego z nas. Uważamy, że nasze życie jest wyjątkowe i niepowtarzalne, ale też kruche. Matka Boża mówi nam, módlcie się, bo w modlitwie znajdziecie pokój. Dołóżmy wszelkich starań w naszej rodzinie, w naszej parafii, w miejscu pracy dla naszej ojczyzny Italii, tak dotkniętej, ale wierzę, że Matka Boża nas nie opuści. Ale musimy odpowiedzieć. Pamiętam, że w pierwszych latach objawień to Włosi przybywali do Medjugorja z entuzjazmem. Musimy wznowić ten entuzjazm i przekonać go wraz z naszymi modlitwami. Zacznijmy od różańca w naszych rodzinach. Niech to uwolni nas od tego strachu i niech Pan uwolni nas od strachu. Ojciec Livio. Słowo pokuta jest również typowe dla Wielkiego Postu.
Możemy z zadowoleniem przyjąć tę sytuację jako pokutę, aby ofiarować ją Bogu. Maryja. Wczoraj widziałam w supermarkecie kobietę, która kupiła dziesięć kilogramów bananów. Boimy się głodować i robimy zapasy. Trochę postu dobrze by nam zrobiło. Lekarze też tak twierdzą. Powiedz nam dwa słowa o poście oferowanym przez Królową Pokoju. Maryja, Matka Boża od początku prosiła nas o post. Powiedziała, że postem i modlitwą możemy zażegnać wojnę. Myślę, że dotyczy to również tego wirusa. Jezus powiedział, że niektóre złe duchy można wyrzucić jedynie przez modlitwę i post. Ten wirus jest złem, nie pochodzi od Boga. Kiedy mówiła nam o poście, nie wiedzieliśmy, że wojna nadejdzie. Mocno odczuliśmy znaczenie postu, gdy wojna u nas zaczęła się. Myślę, że gdybyśmy wprowadzili w życie orędzia Matki Bożej, wojna by nie nastąpiła. Pamiętam arcybiskupa Splitu, Frane Francia, który teraz patrzy na nas z raju. Kiedy przybył do Medjugorja, powiedział: chcę prosić o wybaczenie za wszystkie moje wady i chcę rozpocząć nowe życie. Miał problemy z cukrzycą i zaczął pościć na własny sposób swój. Pewnego dnia przyszedł do naszego domu i ze śmiechem powiedział nam, że jako pokutę wykonał kaplicę do wieczystej adoracji dzień i noc. Miasto Split było miastem wojskowym, mające wiele broni i wielu oficerów, ale w Splicie ani jedna osoba nie zginęła w czasie wojny, ponieważ modlili się i pościli. Również z powodu tego wirusa zaczynamy modlić się i pościć. Maryja i ojciec Livio odmówili na koniec Magnificat oraz chwała Ojcu i ojciec Livio udzielił końcowego błogosławieństwa.